Rodzina jest takim, bym powiedziała, corem, który bardzo mocno przyczynia się do tworzenia się schematów, ale oczywiście też to, co się dzieje w otoczeniu.
Mhm.
To, co się dzieje w otoczeniu naszych rówieśników, to w jaki sposób na przykład ludzie się wokół ubierają, ale też to, jakie są normy społeczne na nas nakładane.
A jakie są takie najczęstsze schematy, które obserwujesz na przykład u swoich klientek czy pacjentek? Co nam kobietom najczęściej się tak właśnie zapisuje w pamięci i żyjemy z tym potem, do pewnego momentu pewnie nawet nie wiedząc o tym, że to jest coś, co możemy zmienić w swoim sposobie myślenia.
Mhm. Począwszy od bardzo wczesnych schematów. Te wczesne schematy, one się tworzą na bardzo wczesnych etapach życia.
Mhm.
Czasami już nawet na tych etapach, w których nawet jeszcze nie jesteśmy w stanie zwerbalizować, o co nam chodzi. Dlatego pacjenci czasami przychodzą i mówią, mam takie dziwne uczucie, ale nie wiem, nie umiem tego nazwać.
Mhm. Mhm.
I wśród tych schematów na przykład może być schemat emocjonalnej deprywacji. To jest taki schemat, w którym niby wszystko było okej w domu, natomiast nie zwracało się uwagi na potrzeby emocjonalne dziecka.
Mhm. Mhm.
Dzieci i ryby głosu nie mają, na przykład, nie?
No tak.
Jakby, że dziecko szło tym rytmem takim, bym powiedziała, rodzinnym, natomiast nie rozmawia się o emocjach, nie zwraca się uwagi na te potrzeby emocjonalne.
Mhm.